Witajcie, roztomili. Kolejny dzień, kolejna relacja. Dzisiaj morze się uspokoiło, jest jak na Turawie. Cicho, spokojnie. Idziemy dzisiaj na
Latarnię.
<laughs> Na latarnię idziemy dzisiaj. To jest latarnia, która jest opodal nas. Nie wiem, może jakiś z kilometr. Może nawet nie. Ale jakoś nie mieliśmy weny, <laughs> żeby tam dojść. I w końcu nas ruszyło sumienie dzisiaj. Pogoda taka sobie nieciekawa.
Na spacer i na zwiedzanie.
Idealna na spacer i na zwiedzanie, dokładnie. Także idziemy zwiedzać dzisiaj. Wiecie co? Po drodze spotkaliśmy ciekawostkę dla nas, ornitologiczną. To chyba są jerzyki i ich gniazda. Już robię zbliżenie. Te wszystkie otworki to są gniazda jerzyków. One tu fruwają, teraz uciekły wszystkie, bo mnie zobaczyły, a tak to tu ich było chmara. Tu wyszliśmy. Szliśmy brzegiem cały czas. No i doszliśmy do niej. Łot i ona. A tu Stefa już odpoczywa, bo ma dosyć. Tutaj coś jest takiego, co wygląda na wejście. A więc wchodzimy. Ale z pierdołkiem. O, wygląda na to, że tu jakaś kolejka. Co to ma być?
Jakaś grupa, ale co to?
No, zdecydowaliśmy się wejść na tą latarnię. To jest morze, <laughs> jakby ktoś nie wiedział, tylko takie zamglone trochę. Szyba też jest trochę brudna. Robimy chwilowy przystanek. Krótki. I za chwilę dylamy dalej do góry. A tam jeszcze ho, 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 a może i więcej.
Tam na górę to jest niemożliwe.
Mamy to! Ale widok. Ja cię kręcę. No. Idziemy zobaczyć, co tu wszystko jest.
Czekaj. Ja
My zanim się nastroimy do tego zdjęcia.
Okej. A ja robię filmik.
I zaliczone, widzisz? Jestem z ciebie dumny.
To jest taki najwyższy, żeby wejść do góry i patrzeć, jakaś wieża.
Sama sobie nie wierzę. A dzisiaj mogę zadzwonić do Marysi i się pochwalić.
To co, wchodzimy jeszcze wyżej?
Nie.
Tu jeszcze można wejść.
Na pewno bym już tu nie weszła. Ale tu już nie wolno.
Ale na szczęście twoje. <laughs> Masz wytłumaczenie. Tak. A tam jest nasze pole kempingowe za tymi żurawiami. Jakieś, nie wiem, 300 metrów, pół kilometra. No i tak sobie idziemy, idziemy, idziemy. I końca nie widać. Ale z górki jest łatwiej, nie?
Dokładnie. Wiele szybciej niż do góry.
A tu mamy symbolicznie kotwica, gąski i latarnia.
Zrobić zdjęcia tak.
Oryginał, kopia. Nie ta kopia, tylko ta kopia.